Dobra, witam was widzowie, dopiero wstałem. O Jezu, zmęcząca noc była, jeszcze tam pomagałem tacie. Trochę tam kombajn się zepsuł. Jeszcze tam mu pomagałem zwinąć baloty. Bo coś tam się stało w, ba- w belearce. I męcząca noc była. Stu do trzeciej nie spałem. Ale dobra, odpalamy rower. Znaczy w sumie, dobra, jedziemy. Mamy dziesięć tysięcy widzowie. Jak wszystko wywalę, no to będzie bida. Czekajcie, zamknę bramę. Zamykamy. Teraz drugie. Dobra, jedziemy oglądać maszyny. No dobra, ta, no dobra, pojadę polem tutaj taty. Ojejku, jedziemy. Męcząca noc była, się nie wyspałem. Ale jedziemy oglądać maszyny. Jedziemy do jednego chłopa gospodarza takiego. Do gospodarza, do, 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 o. Co tam kosi? A, tata kosi. O, tata kosi, widać już. Nie wiem, on chyba o czwartej jechał, bo słyszałem jak, jak tam mu dało tam na polu, tam jak tam trochę kosiło, jest. Jedziemy do chłopa. Bo on sprzedaje maszyny, bo ma inne maszyny.
Cześć,
No cześć. Męcząca noc była. Ty chyba o czwartej pojechałeś tutaj kosić, tak?
no, no nie, nie,
No widzę całe kółeczko.
spać. No dobra.
Ło, tato, tato, ty tu uważaj jak kosisz, bo tu jest bagienko takie.
No i dobra, masę, pojadę.
O, to, to duże bagienko, no. Bo wiem, że o trzeciej to jeszcze tam staliśmy na tamtym polu, co kosiłeś, bo tam coś się zepsuło w kombajnie.
Dobra, to co?
No nic, nic, dobra, jadę widzowie. O, już widzicie tutaj nawet płot, dom. O, jak męcząca noc była, widzowie, nie ściemniam, o Jezu, bym walnął. Bez kierunki, tutaj chyba kierunków nawet nie ma. W tym lowelku moim. Czekajcie, wjeżdżamy, o, jest chłop, dobra. Oj, stoi, sześćdziesiątka. Sześćdziesiątka taka bez kabiny. O, brudna. Lakier poździerany. Uszkodzona, tak, uszkodzona jest, bardzo uszkodzona. Pług brudny, poździerany, lakier też, też yy, uszkodzony, to też uszkodzone, poździerane z lakieru, brudne. Siewnik też poździerany z lakieru, uszkodzony i brudny. No, spróbujemy odpalić to.
O, jakoś chodzi, jakoś chodzi to. O, jakoś jeździ, jakoś jeździ, no to... Widać, ja sobie zaczepię pług. Nie będę jechał tym na gospodarstwo. Wiadomo, tu przyjedzie tir po to. Przyjedzie tirem po to. Wiem, że to ty kolega przyjedzie tutaj po to. Podniesiemy sobie. Hydraulika dobra, jako tako dobra. Dobra, widzowie. Yy, pieniądze wczoraj dałem, jeszcze wieczorkiem podleciałem. Yy, dzisiaj no to już spałem, jak wczoraj podleciałem mu dać pieniądze. Ojejku, jejku, Maria. A może widzowie, zamiast tir by przyjechał do mnie, może bym wziął ten, sam zaprowadził te maszyny. A to sam już zaprowadzę te maszyny. Chyba znam drogę, umiem jeździć ciągnikiem. Jest taka sześćdziesiątka prawie jak u nas, taka sama. Jak u taty na gospodarstwie, ale dym idzie z komina, nie widzowie? O Jezus, jedzie. Bo tata tam kosi. Jedziemy. O, a, bo ja tu mu podprowadziłem dzisiaj jeszcze. Ciągnik tu podprowadziłem. Przejdziemy sobie polem, widzowie. Tata dzisiaj i tak będzie jeszcze zwijał beloty, ale mu na pewno w tym nie pomogę, bo ja chcę chociaż dzisiaj trochę zacząć orkę robić, u siebie, bo chcę pole co zrobić.
Filip, Filip.
Halo, halo?
Hej, hej, pamiętaj, że miałeś prasować.
A, no pamiętam, no. No pamiętam, ale za bardzo nie pomogę ci.
Ja dzwonię, ja dzwonię, bo jeszcze krótko do domu, bez przyczepy będziesz zbierał, a ty możesz jechać prasować. Jak ja skończę, to zadzwonię, a ty możesz jechać prasować. Dobra?
No dobra, dobra. No dobra, posprowadzam maszyny sobie widzowie i wtedy ruszymy z orką. A tam tego gościa powiedziałem, że tam rower u niego zostanie, że najwyżej to jutro odbiorę rower albo kiedy tam odbiorę rower u niego. Powiedział, że nie ma sprawy, że mogę zostawić ten rower tam. Do kiedy chcę, mogę u niego zostawić ten rower. Nawet jutro jeszcze polecę po ten rower, czy dzisiaj wieczorkiem jeszcze skoczę. Tata mnie tam zawiezie ciągnikiem. I No widzę, zepsuta ta sześćdziesiątka, to tak wolniej jeździ pod górki. Zepsuta jest, no ale widzicie jaka brudna. Ale tam, dobra, wyremontuje się ją. Dobrze, maska nieurwana jest. Tak to by się ludzie zaraz śmiali. Że mam ciągnik jakiś taki, nie wiem jaki. Chciałbym wiedzieć. Miał jakby ludzie uważali mój ciągnik. No jaki, no widzicie, nawet trzymam gaz w podłogę, ona nawet sama zwalnia. O, Jezu. Koło już się wygięło, brama też. Rowerek stoi. O! Ciekawe, kiedy tata tam skończy, ale on pewnie szybko to skończy. Bo ile on tam arów robi? pięćdziesiąt sześć chyba arów tam robi. Halo, tato?
No.
Ile ty tam arów robisz?
No to cześć. A co?
Ile?
Cześć.
A dobra, nie, bo tylko tak się pytam, dobra, to cześć. Dobra, widzowie, patrzcie, jaki prosty sposób, żeby nie jeździć później drugi raz. Siewnik na brony i jedziemy. Jakie łoknia trzeba jej dać. Jest tata. Tata si. O, przez środek się widać przeciął. <laughs> Jedziemy. Hmm. No widzowie, kupiłem te sprzęty, no ale w następnym odcinku, znaczy no, jeszcze dzisiaj tam wieczorem podlecę do chłopa i mu tam dam pieniądze, to od razu rower odbiorę. To mu dam pieniądze za te wszystko, za to wszystko. Pieniądze za te maszyny mu dam. To wyjdzie razem, nie wiem ile pieniędzy tam wyjdzie, ale, ale wiem, że trochę wyjdzie. Trochę mnie to wyjdzie i na pewno wyjdę z tym na zero. Dobra, widzowie. Ale tu jest słoma. Kurde, dużo tu jest słoma. Nie wiem, że...
Ri, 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 ri.
Halo? Halo?
Słuchaj, szybko weź, bo potrzebuję pomocy. E, nie na polu, tylko weź szybko sześćdziesiątkę Jedź bystro, bo mam ponad zaraz cztery przyczepy zagotowane. Tylko biegnij na pole i szybko przyprowadź bystra i przyprowadź mi, bo zaraz będę miał pełno tej cztery przyczepy.
Co?
Dobra, nic już. Na razie postój. Jak co, to zadzwonię, jakby co. Z- Zadzwonię.
Dobra. Dobra, i teraz zaczepiamy pług i porobimy se te poworki. Dobra, podnosimy pług i jedziemy orki trochę robić. No trochę tutaj jest. Ale nie za duże te pole będzie. No widzicie, widzowie, że zepsuta ta sześćdziesiątka, bo jedzie osiem na godzinę z pługiem, aby tak to więcej jeździła. Ale równo robię, jakbym miał G P S-a jakiegoś. <laughs> Całej łąki nie będę orał, widzowie, tylko tam trochę tam zaoram, żeby było jakieś chociaż pole tam. Poletko takie, żeby było, ale na pewno że one będzie dobrze nawożone. Będzie dobrze nawożone na pewno. Dobra, dobra. Robimy, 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 co mamy robić. O, pociąg, jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zawieź mnie do Warszawy. Dobra, widzowie, ja mam kończyć ten odcinek i widzimy się w następnym odcinku, więc nara.